Właśnie nim wszedłeś, minut kilka, moja żona, nie wiem, przeciw tamczemu gniewem uniesiona, opuściła przypadkiem tych listów. Tysiące podnoszę, czytam i staję zdumiony. Czy uwierzysz? Patrz, same miłośne wyznania, jakieś skryte umowy, jakieś rady, zdania, przysiąg krucjaty. Słowem znajduje bilety, jakie się zwykle pisze do kobiety, która już uczuć nam całkiem nie kryje i z którą się nareszcie jak najlepiej żyje. Pytam, proszę, zgaduję, błagam, czy się dziwię Elwira milczy?
Milczy?
Milczy! Uporczywie! I tylko to mógł wyrwać z pomiędzy szlochania, że ją w tym obce dobro do milczenia skłania. Co tu więc z tego wnosić? Co czynić wypada? Powiedz! Niech mnie twoja w tym objaśni rada.
Ja sądzę, że Elwira całkiem jest niewinna. Chyba w tym, że ci kryje, co zrobiła inna. Lecz trudno wymagać poczułej osobie, by zwierzenia przyjaźni powierzała tobie.
Ale czyje? Być mogą i związki mi znane. A potem przyjaciółki gdzież są tak wylane, aby sobie podobne powierzały rzecz?
Prawda, dobra uwaga. Lecz któż mi zaprzeczy, gdy te listy pisane przynajmniej od roku, to ten związek twojemu nie uszedłby oku.
Znasz mnie, na co mam gadać?
Ha.
Ja bym też nie sądził. Dlatego to z Elwirą rozmowę odroczył. Nie chciałem, żeby zgadła, co się ze mną działo. I myślała, że sobie, jej ufam mało. Wreszcie na uwagę, wszystko biorąc ściśle. O rozumie Elwiry z większą chlubą myślę. Lepiej by przecie pisał od niej ulubiony.
Czemu?
Jakiś student sztychował androny.
Dlaczegoż student?
Bo głupie, po trosze.
A dlaczegoż głupie? Powiedz, że mi proszę.
Na, masz, weź ich kilka, czytaj. Potem czemu głupie sam siebie zapytaj. Nie, nie do mojej żony te listy pisał. Ale spokojnym butuj nie zostanę. Póki całej nie będę tajemnicy wiedzieć.
Niepotrzebna ciekawość, cudze sprawy śledzić.
Chybaż nie bardzo cudze do żony chodzi.
Fe, wstydź się, fe, Wacławie, zazdrość się ubodzi.
Zazdrość.
Zazdrość!
Mylisz się.
Porzuć więc badanie, zwróć listy, przeproś żonę i koniec się, się stanie.
Nie, nie! Zazdrość, nie zazdrość! Niechaj co chce, będzie! Ja dzisiaj objaśniony muszę być w tym względzie. Niech mi tylko na pozór jaka myśl przypadnie. Z kimże żyje Elwira? Wszystkich znam dokładnie.
Czekaj, co za myśl. Tak jest, nie inaczej, Justysia jej służąca. Przyjaciółka raczej, co się swą francuszczyzną często lubi chwalić. Wszak łatwo mogła kogo miłością zapalić. A naśladując modę i wieku zwyczaje, chociaż Polka po polsku w miłość się nie wdaje, wszystko więc po francusku. Bilet i rozmowa. Tak robią nasze panie, tak świata połowa. Dlaczegoż by Justysia nie tak robić miała i umiejąc inaczej po polsku pisała? Nawet, przypomnij sobie. Gdym wszedł, niespodzianie, szła, wróciła i pono, prawda, wyśmienicie, chciała ci mowę przerwać i wstrzymać odkrycie. Tak.
Justysia? No, być może, wiesz, tego się boję.
A tobie co to szkodzi?
No, już ci nie szkodzi, ale to w moim domu. Jakoś nie uchodzę pod moim dachem. No, moralność cierpiała.
Aha, moralność.
Zatem jest to rzecz niemała. Ale jeszcze nie wnoś sobie, że ona jest służącą w zwyczajnym sposobie. Ona wzrosła z Elwirą, wzięła wychowanie.
No i cóż ta Justysia?
Otóż ta dziewczyna, chciałbym, żebyś z nią mówił. To rozkosz jedyna, trudno prawdziwie wierzyć, jak ma dobrze w głowie, jak rozsądna, przyjemna, wesoła, w rozmowie.
No, no i cóż, Justysia?
Wszystko wyznać muszę. Otóż, a co najbardziej zaszczyca jej duszę, to jest dobroć anielska z tym czułym wyrazem.
Cóż ta Justysia?
A, a zwłaszcza ma, ma, ma coś tak razem.
Ma coś, ma tak, tak, ma coś! Cóż ta Justysia, a ozdoba świata!
Bardzo mi się podoba.
Tak?
Kochamy się wzajemnie i umiemy żyć przyjemnie.
Otóż okoliczność cała.
Umiecie żyć przyjemnie? Okoliczność rzadka. Lecz jakże długo, długo trwa dawno ta dla mnie zagadka?
Od dwóch tygodni jestem pewny, że mnie kocha.
Od dwóch tygodni mnie zwodzi.
Czy zwodzi? Otóż to właśnie! I mnie o to chodzi. Ale znowu nie jest taka płocha. I te listy w takim zbiorze nie. Mm, to być nie może. Ale a, przypominam sobie, ktoś się w niej kochał. Młody i bogaty. Raz mnie wyznała w dość dziwnym sposobie. Nawet się śmiała z kochanka utraty. Więc jeśli mając te oba przymioty, to jest młodość i klucz złoty, nie umiał panicz wyszukać sprężyny do ustalenia tak młodej dziewczyny, dajesz być musiał, mówiąc między nami, gap! Gap, gap,
Jakiżeś dziś domyślny!
No, jestem się nie, nie straszę. Ale to próżne są domysły nasze. Wolę Justysię tu przysłać do ciebie. Staraj się proszę w pewność ją wprowadzić, że chcesz tę sprawę dopomóc zagładzić. Ofiaruj się jej w potrzebie. Powiedz, że bierzesz nawet i listy na siebie, że... Ależ ty potrafisz sobie z nią poradzić. A ja tymczasem, aż do nóg zniżony, będę o spokój wszystkich prosić. Mojej żony.
Wierz ty kobietom. Bądź szczery, bądź stały. W pole cię wyprowadzi lada nosek mały. Dziecko, niewinność.